Hej, to kanał Wiki Wiki Króliczek. No i dzisiaj będziemy grać w Tokę Bokę. Dzisiaj robimy sobie remont w domu. No i na dole chyba będzie tak samo. No ale już rozpoczynamy historyjkę. No dzieci, ja idę spakować wam ciuchy. Dobrze. Tapa, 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 tapa. Ale będzie tylko góra przerabiana. Dół może, ściany tylko. Albo nie wiem. Dobra, to już jesteśmy. I dobra. Pakuję. Tutaj do Mikołaja plecaka włożymy. Tak, hop. To będzie w mojej walizce albo w Bartka plecaku. Bo te pokoje już są za małe dla Bartka i Rozalii. Po prostu Rozalia ma tyle rzeczy, że to się w głowie nie można pomieścić tego. Ale naprawdę w głowie tego pomieścić nie można. Dobra, więcej pudełek. Dzieci, macie mieć pełno pudeł. Bo wy to jak zwykle milion rzeczy spakujecie. Ale to ty, mamuś, rzeczy pakujesz. I co z tego? Ale wy jak zwykle macie w szafach miliard rzeczy.
Nie chciałam, żeby była noc, chciałam, żeby był dzień. Zawsze jestem taka niepewna, więc pakujemy, pakujemy. Kacz! Piękny dom, odgłosy to przepraszam. Mm. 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 Milenka, jak to Milena, zachowuje się podobnie do Oliwki, która już wcześniej była, nie wcześniej była Matylda, ale podobnie się zachowuje. Więc można to określić jako takie Kotki, kitki. O Jezus, Bartka stolik już został przesunięty. Dobra. No pięknie tutaj na dole zmieniło się trochę. No, tutaj się zmieniło, nie ma lustra. A tak tutaj nie. Tutaj też nic się nie zmieniło. Skarbie. Skarby, chodźcie moje trzy, tam osiem skarbów. Osiem skarbów, na pewno. Zostaw to. No Jezus Maria, zostaw to. A jak to miałeś na imię? Czekajcie. Rosalia. Rosalia, zostaw to. Mamo! Co mnie wciągnęło? Ja po prostu kliknęłam w inne. Bartek! Ale mnie wkurzyłeś. Tak, bardzo wkurzyłeś. Mamy dwa, trzy. Dobra, już jesteśmy. Tylko co to za puste miejsce? Nie wiem, bo po prostu tak chciałeś. Go. A da pa ta pa ta. Gdzie jest mój pokój? Gdzie jest mój pokój? Ta pa ta ta ta. Ta pa ta pa ta pa ta. A. E. No, pięknie, co nie? Mamo, tato, nie wiecie nawet jak pięknie.
Chyba kupę czuć.
Tata! Miałeś pomóc te filmy podpisać. Tata?
No właśnie.
No taki smród, że...
To coś tylko za chwilę, dobrze?
Przestań, co ty masz za frytki leżą niewyrzucone?
No ale to Lili, to się nagrywa.